Dobra, elo. No kurwa, jest stream, bo nie było sprzątania, nie? Aki się obudził o 19, Xayoo się obudził o 20. Co ja tak późno? No bo nie wiedziałem w końcu, czy sprzątamy, czy nie sprzątamy i tak myślę, że dobra, idę się myć, chuj, odpalę se. Jeszcze bagietę ogarnąłem, ale trup jak chuj. Będziemy grać w Portala. On dzisiaj chyba 20 godzin w Gothica grał. Się w ogóle kurwa się odjebało gówno, bo zamówiłem Ubera pod chatę, żeby mnie zawiózł na stację po jakieś szampana, kurwa. I jak już wsiadłem i odjeżdżałem, to zobaczyłem, że sklep pod moim blokiem jest kurwa otwarty. I pojechałem na stację i ze stacji trzeba było spierdalać znowu pod blok i tam se kupiłem rzeczy. <laughs> To jestem debilem. Ale kurwa, no wydałem na to 80 zł w jedną i drugą stronę. Elo. Kurwa, bo w Sylwestra jest jakiś niesamowicie drogi Uber, bo normalnie dychę to kosztuje taki przewóz, a teraz 40 zł w jedną i drugą stronę. Nie no, będę pił dopiero ten gdzieś po północy. Zresztą ja nie mam z kim pić, no bagieta nie pije. No i moje możliwości się kończą, a ja nie będę pił sam do kurwa monitora, no. Ale kupiłem pół litra wody, kupiłem no jakiegoś tam martini, żeby tylko otworzyć na północ. Kupiłem jeszcze te kurwa. Kupiłem jeszcze zimne ognie na północ. Jakieś takie skurwysyny. Oczywiście pan na Discordzie mówiłeś nam, że do Ksajka jedziesz? No tak, mówiłem tak. Ale się trochę pozmieniało. To się inaczej, bo ja miałem spędzać Sylwestra sprzątając mu chatę, o, w ten sposób. No ale kurwa się pozmieniało plany i siedzę z wami, no. Nikt skąpy. Młodego nie ma w Warszawie. Xayoo gra w ligę z Akim. To się ten i ten grają. No więc musiałem sięgnąć po kumpla i zadzwoniłem do Bagiety, tak, żeby mi towarzyszył. <laughs> Ale powiem wam, ja mam wrażenie, że on przez tydzień czasu, bo on chyba 80 godzin Gothica grał przez ostatni tydzień i mam wrażenie, że on spał może z 15 godzin łącznie, bo on odpalał streama rano 10 godzin, wszedł na drzemę 2 godziny i potem kolejne 10 godzin przez całą noc grał w Gothica i tak w kółko. Wybiję nowy rok, posiedzę chwilę, coś wypiję i wypierdalam, no. Wstałem kurwa wstałem o 12 rano z myślą, że będziemy od rana gdzieś zapierdalać, sprzątać chatę, nie? Ale no wiadomo jak poszło. Jedyne co zrobiłem dzisiaj, to wbiłem tylko mastera na iście. I tak mi dzień minął. W końcu się udało, kurwa. No, w każdej grze widz, kurwa. W każdej grze jakiś Polak. Minimalna ilość Polaków na grę, kurwa, 4. I każdy coś, kurwa, pisze i się każdy wyzywa. Tam się nie da grać normalnie, ale chuj, wbity master, pierdolę, już nie ruszę tego konta. Teraz tylko na łeście dobić i mam dwa mastery. I tu, i tu. I tak można zakończyć przygodę na ten sezon.
Dobrze, że jesteś, ja się umówiłem z swoją laską, że spędzimy sylwka razem. Odwołałem nawet spotkanie z kumplem i mnie wystawiono. Zajebiste uczucie, trzymajcie się tam chłopaki, hasz pieklo mężczyzn, a ciebie szpiclowniku pierdolony pozdrawiam na nowy rok.
Pozdrawiam również. No to chuj z tą laską.
Ty? Pomóc truposzowi? Jakiś wioskowy chłopak, co to nawet o życiu niewiele wie? Nie rozśmieszaj mnie, bo mi kości popękają.
<laughs> A, właśnie, tego, co miałem zrobić wczoraj, zapomniałem. Plebiscyt TTVU Updates 2023, zagłosuj na ulubione emotki w wybranych kategoriach, a może one zostaną zwycięzcami swojej kategorii. Witajcie w plebiscyt TTVU Updates. Nowy rok już za rogiem, dlatego musimy wybrać emotki, które zapadły najbardziej w sercach w trakcie tego roku. Przygotować dla 11 kategorii, w których możecie oddać głos na emotkę, którą uważacie za najlepszą. Oddać można jeden głos, którego nie można zmieniać po wyborze, dlatego miejcie się na baczności za dobro, albo oddać głos należy się zalogować przy użyciu Twitch TV. Loguj, loguj! Niech mi zajebią, kurwa, konto. No trudno, nie? Dobra, z Jaspera. A, kategoria najlepsza emotka z Jasperem. Aha, bo są takie kategorie. Moja tak. Tak zrobimy. Jasper radość, beka i pierdolenie. Reszta to mam wyjebane, szczerze. No może jeszcze Jasper seks, o. Ale Jasper w topie tu. A, bez jest Jasper w topa. No, to Jasper w topa. Ale czemu nie ma aha? Najlepsze XDD. XPP, XDD, 66. Nie no, XD. No, to na pewno. Najlepsza emotka AH. AH, H7, AH 111, AH 15, 19, 21. No dobra. AH 25 albo. Dobra, biorę zwykły AH. Najlepsza emotka typu no way. No way, no way. O kurwa, no way. O kurwa, co? Bez drogi. Nie no, no way, no co, no. Zwykły no wayek. Najlepsza emotka typu Sigma. A bo to jest chyba z Community Bungie. Mi się wydaje, to niektóre emotki. No Sigma albo Sigma. Innych się tu nie używa. No ewentualnie Sigma, Alpha Sigma, no ostatnio oconego. Ale do Sigmy się używa tylko jak Bagieta coś gada, kurwa, i ma jakiegoś serious take'a. Typu temat, nie wiem, dziewczyn. No dobra, dawaj to. Najlepsza taneczna emotka. Dance albo wesele. Dobra, <laughs> to bez podjazdów. <laughs> Kategoria najlepsza emotka Bungie. No ta, no to tego typu plebiscyt to jest. Jakbym miał wybrać, to chyba Gini Cobra. <laughs> No nie wiem co innego. Najlepsza emotka gadu gadu. Dobra, grumienie było u nas, papa, mat, jaga jaga było, porwalo. O kurwa, porwalo to taka dawna emotka. Like, no w większości była ten, no. Ale papa. No odpaliłem, bo nie byłem na sprzątaniu w końcu. A raczej by od nas nikt nie odpalił. Najlepsza emotka typu woda. No kurwa, no to się nie używa wody. Nikt już nie pije od nas. Żulernia się skończyła wraz z przeprowadzką na nowe mieszkanie. Dobra, to biorę moją. Ze zwierzętami. Uch, albo to. Ostatnio. Te dwie tylko widziałem. Dobra, no to uch. Najlepsza emotka typu trup. <laughs> Tuszol trup, Tomek trup, nie no to kurwa wszystko jest od Bundzi. A nie, jest Olsa trup. Ale tak to Jasper, no. Jak się pisało trupa. <laughs> Dobra, a pierdolę. Wyserer. No nie, no wezmę po sobie, no, bo to jest jeszcze tylko popo i... A tej emotki nigdy nie widziałem chyba na oczy. W życiu, kurwa. Kategoria ogólne. O. Classic, S, SAT, Syzyf i First Time Chatter. Powiedzmy z takich ostatnich używanych. Ostatnio używanych, o. Dobra, albo Classic, albo S, no. Ewentualnie Syzyf, albo SAT. To są chyba takie top 4. Minecraft speedruny są od 15 stycznia. W sensie... To nie jest chyba 100%, ale raczej tak. Nie mam petard w chacie, ale widziałem. Na Twitterze jest wielkie poruszenie. Zresztą jak co roku, kurwa, tu nie ma co pierdolić. Wielkie poruszenie, żeby nie strzelać petardami, bo coś tam zwierzaki. Albo kurwa na Facebooku to samo na jakiejś grupy, bo ja jak, nie wiem, chodziłem do liceum jeszcze, to podłączyłem do takich zjebanych grupek.
Gdzie jakieś staruchy piszą i co te dziady tam kurwa wypisują, to ja nie dowierzam czasami. No miał być <laughs> Sylwester z Xajem, ale z tego nie miało być streama. To miało być na zasadzie, że jestem se jak Xayoo Aki w jego chacie i se sprzątamy, nie? To wy chyba źle zrozumieliście, kurwa. Dobra, która, żeby to zakończyć? To ja w ogóle chyba się stąd wyloguję, bo kurwa... Lechutko to wygląda podejrzanie ta strona. Dobra, chuj, sad klikam. Albo no sad slash classic, no jedno z dwóch. Że wyloguję się z tego. Ty, dzwonię po tego bagietę. Za ile będzie? Bo tak to sobie zagram chyba po prostu jedną w ligę. On się ten. Dobra, nara. Chyba kurwa on spał. Chuj mnie tu strzelił.
Parkour masz, tak?
Tak, parkour.
Dobra, to na 3-4.
3.
Ty się rozbiegnij, wyskocz, ja otworzę, no, mów kiedy.
No.
No idź, idź.
3, 2, 1, start. No, siedzę. Teraz te drewniane byś musiał mi otworzyć.
Ja pierdolę.
Na 3-4.
3, 2, 1, start. O kurwa, przeskoczyłem, dobra, jeszcze raz.
A to ciebie jest kazar filmik. My to robiliśmy z pół godziny, dopóki Sajduk nie przyszedł, ten, nie pomógł mu. Ech, ty właśnie. Ja kurwa zakupy zamawiałem przez coś. Wyobraźcie sobie, że średnio. No w sensie, tak tutaj będzie wybijało 20 minut i tak przez 2 tygodnie kurwa Minecrafta, nie? Robienie kurwa tego samego. Nie wiem, ja nie jestem w stanie przewidzieć, kto to wygra. Tak szczerze. Kurwa, nawet mógłbym powiedzieć szczerze, że Suchar, bo on ma chyba najbardziej wyjebane.
Dobra, Luki, teraz kubka.
No.
Bo jestem na tym kołku, ostatni.
No, to ustaw to tak, żebyś łbem nie zahaczył. Do góry.
Kurwa, ja się boję, że się zsunę teraz.
No mów kiedy.
3, 2, 1, start. No kurwa, spóźniłeś się!
<laughs> Jaki pies. Pierdolę.
Kurwa.
Wow.
Będzie Izak, ale pewnie potem.
Zjebałem się.
Otwarłeś, otwarłeś. Dawaj dalej.
No jak otwarłem, jak mnie nie ma? Ja nie mogę wyjść!
O, mam. Co się dzieje? 18-16, ja pierdolę. No, opcje są dwie, no. Albo gramy inną, łatwiejszą mapkę niż ta, co była wczoraj, albo gramy w Portala 2 z Bagim, no. W dwóch przypadkach, kurwa, gram z bagietą, no. Wiem, że portal jest podzielony na takie części, że... Ja w to już kiedyś grałem, ale jakby nie musimy całej gry przechodzić, no, na takiej zasadzie. Możemy sobie przejść na przykład jeden świat i chuj, no jak będzie gówno, już trudno, w sensie za trudno dla nas, to się zmieni.
Ja, jest ten imkur, kurwa. A ja będę czytał Sylwestra, jak te pytania szczekają tak głośno, że dają mi spać, to nikt nie wstanie w mojej obronie, jak sobie jedną noc zrobiliśmy rolę, to też się nic nie stanie. No co, kurwa, racja to racja, jak, no co, jak była kiedyś wojna i kurwa bomby latały, to kurwa ten, nie? No co, no. Na pewno były głośniejsze niż petardy, nie? Się inaczej, bo ja po prostu <laughs> cytuję ludzi, którzy piszą to pod trolla, a są tacy, którzy biorą to ten. Na poważnie wszystko. Mam mapkę na godzinę, półtorej, 2H, no dobra, no to pogramy chwilę w to i w to po prostu, no. Ja i tak długo, długo dzisiaj nie będę siedział, no co pogram, minie północ, pójdę sobie spać i jutro gramy w GTA. No kurwa, dzień jak każdy inny tak naprawdę, no tylko jedynie co się zmienia to tylko ten, cyferka na tym, w kalendarzu, o.
Ósmego szczęśliwego nowego roku.
Ja pierdolę. Nie mam żadnych petard, ale może was jakoś wystawię przez balkon. Tutaj kurwa ten i sobie będziecie oglądać, jak dupcą kurwa w tym, w Warszawie. Albo wam nagram i pokażę. Nie wiem, czy kamerka tam dosięgnie. Spokojnie, zaraz przyjdzie buggy i uratuje wszystko. No nie trzeba się starać, wystarczy tylko bugi na Discordzie. Bo Getson reaguje na funkcję Zeta Riemana.
Ja pierdolę! Kurwa! Ty śmieciu jebany! Kurwa! Ty śmieciu jebany! Kurwa, że mnie kurwa tam nie ma!
Dawaj tego.
Ziutek, weź nogę stamtąd! Kurwa, no nie da się z nim grać w tą grę, no. Ziutek, weź nogę stamtąd!
A to Ozzy. Nie grałem po 15? Wystąpili znów to na łódkę na...
Wyśmiewacie się, kurwa, z gościa, który dał kartę graficzną kobiecie, która potrzebowała to dla dziecka swojego, kurwa, tam 4 czy 5-letniego, żebyś bajki mogła oglądać.
Może chwilowo ścinać, widzowie? Powiela.
Także gratuluję wam, to jest kolejny szczyt waszej głupoty, kurwa.
Dałem!
Naśmiewanie.
Wiesz, że ja za dużo nie mogę wypić. Ja mam 13 walkę, więc wiesz, delikatnie.
13 dni bez trzeźwiał?
Mam... Nie, tylko pijąc alkohol, jak trenujesz, marnujesz swój potencjał.
Będziesz miał wymówkę.
Wiesz, się najebałem.
Się śmiejecie, on ma rację. No pewnie tak, no. Tylko że... No jak ja chodziłem na treningi w tamtym roku, czy ja w Hornówku chlałem jak pojebany? No... Zdarzyło się na przykład wypić całego Jagera w urodziny Popa i przejebać 6 koła na Betkliku. Pierdolę. Mieszanie, kurwa, alkoholu z tym to jest chyba najgorsze połączenie na świecie, nie? Dobra, czekaj!
Electrocuted, shot, drowned.
Przerwa w tym portalu. Nie no, co za gówno.
Za 4 minuty o rok starszy.
Fajerwerki tu? No tak, tylko... Czekajcie. O, ale zimno leci. Dokąd ta kamera jest mi w stanie? Kurwa, tu nie będzie... A, kurwa. A. O! Nie. Proszę. <laughs> Ja pierdolę. O! Coś tam walą. Tylko gdzie ja was mogę oprzeć, kurwa? O kurwa, jak jadą!
Ja pierdolę, jak jadą. Dobra, otwieram tego szampana, fuj. Weź sobie na tego.
Wszystkiego najlepszego!
Tak, tak, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Oh yeah.
Zdrowie! Żebyście byli zdrowi, a resztę przyjdzie samo. Także... Balon, balon.
Ja pierdolę, to jest pizgawica.
Także szczęśliwego nowego roku!
O kurwa. O. Dobra, zostawię was tymi. Z fajerwerkami.
Ale napierdalają.
Kurwa, tam jest dalej lepszy powik.
Ładują ładnie.
No mam nadzieję, że ten 2024 będzie kurwa
Lepsze od poprzedniego.
lepszy od poprzedniego.
Że zdążycie stworzyć swoje cele, które chcecie osiągnąć w tym nadchodzącym wspaniałym roku. Że osiągniecie to, co chcecie. Że spełnicie swoje marzenia i po prostu też będziecie nadal ze mną, z Luki, nas wspierać i wspólnie osiągniemy cel.
Sylwestrowa moc przeboju Polsat.
Będziemy się bawić wspaniale.
O, oby. Ja pierdolę, bez kitu.
Siu, siu, siu.
Ostatni raz w tamtym roku się widzieliśmy, nie? A teraz już kurwa na nowy. Piwko wjechało.
Pierwsze odpalenie piły w tym roku!
Oczywiście tak, pomyślności, zdrówka, kasiory,
Ale kurwa, jebie.
no kurwa, jak są te trzy rzeczy, to ciężko, żeby było, no żeby się kurwa źle powodziło, nie?
Najważniejsze jest zdrowie, a resztę dojdziecie sami do tego.
Jak jest zdrowie i kasa, no to jest wszystko, nie? Dobra, no jedna symboliczna szklaneczka na nowy roczek. Ja się tym nakurwiam jak... A właśnie, ja zapomniałem, że ja kupiłem te, nie? No dobra, no to na lagach 15 minut po. <laughs> Geniusz? Nie, bo bardziej chciałem pokazać, jak w Warszawie nakurwiałem, jeżeli ja to kupiłem. To jedzie to kurwa? Uuu! Dobra. Kurwa. Dobra. Bagi, <laughs> gdzie on poszedł?
Co?
Jadymy.
Halo? No jadymy.
Jadymy.
Sobie wasze zdrowie.
O kurwa, to jest full skręt.
To kupi, kurwa.
Dobra, zdróweczka. Kurwa.
Dobra, jebnę jeszcze jednego, żeby sobie równać do szklanki.
O ja pierdolę. Może na drugą nóżkę jeszcze?
Dobra, na drugą może.
Ja pierdolę, tak mnie te palce bolą. Kurwa, mam cztery paluchy oparzone. Żebym dotknął, kurwa, tego żaru. Jeszcze mi się, kurwa, jakiś papier zaczął jarać w pokoju. Ja pierdolę.